Ja zawsze mówię, że internet i taki powszechny dostęp do informacji zrobił dobrą robotę i złą robotę. Dobrą robotę zrobił dlatego, że jest bardzo dużo wartościowych treści, super ludzi, którzy pokazują swoją wiedzę i edukują. Natomiast złą robotę, ponieważ powszechność informacji może powodować również pojawienie się różnych osób, które niekoniecznie mają wartościową wiedzę. Mamy tutaj przykład naturopaty, który oszukał wiele ludzi, ale też jego sposoby pomagania ludziom, a właściwie zarabiania na nich spowodowały, że kilka osób walczy o życie, a jedna nie żyje, ponieważ zajmował się rakiem i mówił, że suplementy mogą pomóc na raka, a leki to jest wyłudzanie pieniędzy. Więc ja zawsze mówię, żeby roztropnie dobierać ludzi, którzy dzielą się swoją wiedzą, bo teraz praktycznie każdy może usiąść przed ekranem i mówić, wystarczy, że pewnie i dobrze mówi. I możemy z tego tytułu później gdzieś mieć problemy i kłopoty.